Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj jest to pierwszy odcinek z Brawl Stars. Tak jak Wam mówiłem w poprzednich odcineczkach, chciałem na Was nagrać, jak wbijam 30 tysięcy znaczy 30 tysięcy pucharków. No i brakuje nam w sumie jednej gierki, bo mamy 29 999. Brakuje mi w ogóle dwóch zadymiarzy tylko. Tak więc zagramy sobie dzisiaj postacią, która ma mało pucharków, żeby to wygrać i wbić. Tak więc co, no co, jak tutaj, no moje konto wygląda, no mam tutaj jakąś jedną 25. rangę. Jak wbiję 30 tysięcy pucharków, będzie ich więcej. Zacznę sobie je wbijać. Tak więc co, mamy tutaj zadymę, mamy mapę dość fajną. Powinniśmy ją wygrać. Brakuje nam jedna wygrana i będziemy mieć 30 tysięcy pucharków na moim koncie. Jest to już dość w sumie spora liczba, bo gdybym nie stracił poprzedniego konta, na którym było 22 tysiące pucharków z, no myślę, że prawie z 2 lata temu to było, no to pewnie już bym nie wbijał 30, a gdzieś tam 40 tysięcy pucharków. No tutaj jak postać ma gdzieś tam 20 pucharków, to jak widzicie jest bardzo prosta gra. Gdzieś tam oni tutaj nic za bardzo nie robią. Idziemy sobie, strzelimy drugiego gola i jest git. No i cyk. No i w tym momencie właśnie wbijam 30 tysięcy pucharków na moim koncie. Mam jeszcze star dropa, ale niestety tylko bardzo rzadki. No i mamy 30 tysięcy pucharków na moim koncie. Możecie dać znać, czy chcecie więcej odcinków z Brawl Stars na moim kanale. Bo w sumie mógłbym go nagrywać czasami. Więc co, swojego klubu nie mam, dołączyłem do jakiegoś, żeby po prostu rozbijać mega świnie. Tak więc co, no mam tutaj sławę, zacząłem już w sumie wbijać. Bo tutaj już na chromatycznych to już też mi dużo nie brakuje. No a tutaj mam tą jedną postać do odblokowania. Tak więc co, jeżeli chcecie więcej odcinków z Brawl Stars, to dajcie znać w komentarzach, a to by było na tyle w tym odcineczku. Trzymajcie się, cześć!